Dobrze, tutaj jeszcze jedna próba pokazania tego w inny sposób. Więc to jest perspektywa tego szybowca. Kamera jest przymocowana do tego szybowca. Więc tak, ja jestem tu, Papa Echo Sierra, i lecimy do komina, w którym ktoś już krąży. To jest ten moment minięcia się do przodu. Okay, cofnę trochę. To jest to, co się stało. Teraz cofnę jeszcze z takiej perspektywy. Ja bym powiedział tak, że tutaj jest ok wszystko, tak, bo wszystko do przodu widać. Tu jest jeszcze ok. Tutaj nie wiem, jaki był dy-, jaka była różnica wysokości pomiędzy tymi dwoma szybowcami. Więc tutaj wygląda, że w tym momencie tak. Te dwa szybowce już się nie widzą. Natomiast jeszcze ciągle widać do przodu to i to. W tym momencie już prawdopodobnie ten szybowiec stracił kontakt wzrokowy z tym szybowcem, a ja będąc tutaj, hmm, no, jakbym się wychylił do tyłu, to może bym coś widział do tyłu i do góry.
Tu widać dobrze trajektorię, prawda? Tutaj jakbym nie, nie patrzył na ten szybowiec, to też bym widział już prawdopodobnie. Natomiast ten szybowiec kompletnie nie widzi nic do dołu. Tu już nic nie widzi. Tutaj nic nie widzi. Tu, tu był alarm flarmów, tak z tego co pamiętam. No i to już jest minięcie się. No i tak jak mówiłem, później już nic nie było.